Witam wszystkich. Za chwilę udamy się do prokuratury i złożymy zawiadomienie o przestępstwach popełnianych przez Pawła Chojeckiego. I teraz chciałbym odczytać treść tego zawiadomienia. To może ja będę czytał, a tutaj na kamerze robimy zbliżenie. Dobrze?
Tak. Strasznie wieje.
To może przesuń tą kamerę po prostu.
Tego się nie da. Po prostu wieje mocno.
Mhm. Więc zaczynam czytać. Prokuratura Rejonowa Lublin Północ, ulica Okopowa 2A, 20-400 Lublin. Zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Niniejszym zawiadamiamy o podejrzeniu możliwości popełnienia przestępstw określonych w artykułach 117, 133, 135, 196, 256 i 257 Kodeksu Karnego przez Pawła Chojeckiego, zamieszkałego przy ulicy Czeremchowej 12-19 w Lublinie. Co prawda prokuratura z urzędu powinna wszcząć postępowanie z artykułu 196 Kodeksu Karnego, to jest o obrazę uczuć religijnych, uwzględniając jednak statystyki organów ścigania, śmiało możemy uznać, że wspomniany artykuł jest traktowany w Polsce po macoszemu jako nieuzasadniony przywilej katolików, a sprawy często są zatrzymywane na etapie prokuratorskiego śledztwa. W związku z powyższym oraz zważywszy na fakt, że artykuł 196 Kodeksu Karnego w naszej ocenie nie uwzględnia całego zakresu przestępstw w rzeczonym zawiadomieniu, powołujemy się także na artykuł 117, 133, 135, 257, a w szczególności 256 Kodeksu Karnego dotyczący nawoływania do nienawiści na tle różnic wyznaniowych wobec osób wyznania katolickiego. Uzasadnienie. Paweł Chojecki jest założycielem i przywódcą Związku Wyznaniowego, występującego pod nazwą Kościół Nowego Przymierza, KNP, który sam określa się jako pastor tego kościoła. Jest on jednocześnie wiceprezesem partii politycznej Ruch 11 Listopada, będącej emanacją polityczną KNP. Szefuje też i jest głównym prowadzącym internetowych telewizji pod nazwą Idź Pod Prąd, Mega Kościół, Paweł Chojecki i innych. Przestępstw, o których mowa, dopuszcza się publicznie podczas stałych audycji wyżej wymienionych telewizji, jak również w czasie tzw. nauczań prowadzonych dla członków i sympatyków KNP, transmitowanych także publicznie na wspomnianych kanałach w internecie. Działalność Chojeckiego trwa już od kilkunastu lat, a przestępstwa dokonywane są permanentnie, niemal codziennie.
Zawarte w załączniku materiały to przykładowe i zapewne niepełne próbki, wycinki z wystąpień Chojeckiego z lat 2016-2019, w których dochodzi do publicznego wzywania i pochwalania wszczęcia wojny napastniczej, artykuł 117 paragraf 3 Kodeksu Karnego, publicznego znieważania narodu i Rzeczypospolitej Polskiej, artykuł 133 Kodeksu Karnego, publicznego znieważania prezydenta Rzeczypospolitej, artykuł 135 paragraf 2 Kodeksu Karnego, nawoływania do nienawiści ze względów religijnych, lżenia i wyszydzania katolików i wyznawców innych religii, ich wiary, obrażania w sposób wulgarny uczuć religijnych, wyśmiewania obrzędów oraz znieważania osób i przedmiotów kultu katolickiego, artykuł 196 Kodeksu Karnego. Nawoływania do nienawiści na tle różnic wyznaniowych, artykuł 256 paragraf 1 Kodeksu Karnego oraz produkcji, utrwalania i publicznej prezentacji nagrań zawierających treść określaną w artykule 1 artykułu 256 paragraf 2 Kodeksu Karnego. Publicznego znieważania grupy ludności i poszczególnych osób z powodu jej przynależności wyznaniowej, artykuł 257 Kodeksu Karnego. Jako osoby, których uczucia religijne zostały znieważone, a także jako praworządni obywatele Rzeczypospolitej Polskiej, wnosimy o podjęcie śledztwa przeciwko Pawłowi Chojeckiemu i ewentualnie jego pomocnikom oraz z uwagi na to, że czyny, których się dopuszcza, popełniane są ustawicznie, o zabezpieczenie do momentu rozpatrzenia przez sąd narzędzi służących dalszemu dokonywaniu wyżej wymienionych czynów. Przede wszystkim sprzętu nadawczego znajdującego się w lubelskim lokalu Kościoła Nowego Przymierza przy ulicy Krakowskie Przedmieście 68 mieszkania 9 i Centrum Kultury Idź Pod Prąd przy ulicy Chopina 4 w Lublinie, jak również o zabezpieczenie innych dowodów mogących się tam znajdować, druków, ulotek, banerów, etc., posiadających również treści o charakterze zagrożonym odpowiedzialnością karną. Nie ma żadnych wątpliwości, że KNP Pawła Chojeckiego jest wrogo i agresywnie nastawiony wobec wszystkich religii, a w szczególności Kościoła rzymskokatolickiego. Mając na względzie dobro milionów wyznawców Chrystusa zamieszkujących na terenie Rzeczypospolitej, którzy mogą stać się ofiarami nieznanych sprawców podjudzonych bluźnierczymi spektaklami Chojeckiego, nie możemy wobec tej sprawy przejść obojętnie i w imię odpowiedzialności za drugą osobę o sprawie zawiadamiamy wymiar sprawiedliwości, który, w co gorąco wierzymy, stanie w obronie szarganej godności człowieka. Dowody w postaci nagrań DVD z wystąpień Pawła Chojeckiego w załączeniu. I żeby ta sprawa nie została przez prokuraturę zachachmęcona, Przekazujemy też pismo do wiadomości ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro, Alei Ujazdowskiej 1-3 i do Biura Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudy, ulica Wiejska 10. To tak, no i pod tym następują podpisy szeregu osób, które to zawiadomienie podpisały. No i za kilkanaście minut złożymy to w biurze podawczym prokuratury przy ulicy Okopowej w Lublinie i zobaczymy, jak prokuratura do tego podejdzie. No, uznaliśmy, że już dalsze tolerowanie tych seansów nienawiści jest niedopuszczalne. Ja osobiście miałem pewne zastrzeżenia do tego, żeby kierować sprawę na drogę prokuratorską. Niemniej jednak no, przeważyła opinia innych osób, które chciały, żeby ukrócić tą działalność. A takim czarę goryczy przelało to, że Paweł Chojecki oskarżył mnie jako pierwszy, no, że ja go tam
Prześladujesz.
prześladuję, więc zobaczymy, jak na tym wyjdzie.
Grozisz.
No, chcielibyśmy, żeby, tak jak w piśmie jest to powiedziane, prokuratura podeszła do tego poważnie, no i uniemożliwiła dalsze popełnianie przestępstw, bo przecież wiemy, że to szerzenie nienawiści to jest właściwie codziennie, już w tej chwili nie ma tam żadnych zahamowań, wulgaryzmy i groźby są stale miotane przez Pawła Chojeckiego i jego pomocników. No i na koniec, cóż, tak trochę pół żartem, pół serio zacytuję tutaj ministra Sienkiewicza. No Chojecki, idziemy po was. <laughs> Tyle.
A ja od siebie dodam takie ludowe powiedzenie o tym, co robi Paweł Chojecki. Świnia drze wór i jeszcze piszczy.
No tak.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.